Cześć, tutaj Pakoser w Far Cry 5.
Wilku, siema.
W tamtym odcinku no, pomogliśmy tutaj te więzienie ten tego i ten odcinek nagrywamy dopiero co po tamtym, więc no i dlatego jest ta ciężarówka i Wilku znalazł helikopter. Czy tylko ten...
Tak, jestem z tego bardzo szczęśliwy.
Weź podejść na górę.
Lubię latać.
Nie uciekniesz przede mną!
Nie, nie, nie! Nie strzelaj RPG-iem do mnie!
Ale popatrz, co ja robię! Ty chyba nie wiesz.
Co ty robisz?
Ja się kotwiczką zahaczyłem.
A, to lecimy.
Dobra, weź tam, nie, bo musimy misję wziąć, hej.
To lądujemy już powoli, powoli.
Kurde, dobra, nie, ja se sam, wiesz.
Ja wyląduję tak.
O. A czekaj.
A ja i tak wyląduję.
Jest jakieś tę misję weźmy na ten piękny odcinek.
Hey, rookie. Ready for some action? Hey. Wasn't cool. Really good, but the rest, well, I'm working on it.
Tam pomijam, to nie chcę mi się teraz gadać, to kurde mamy.
Ej, tu można brać helikoptery.
No i super, dobra, chodź.
Czekaj, sprawdzę, czy mam jakiś.
Ja pewnie mam jakiś, czekaj, czekaj.
No nie. Można kupić.
A ja mam pewnie jakiś, tak mam. Łe, jak to wygląda, chcesz?
Jaki masz? To pokaż, ja sobie jakiś kupię. Tylko ten.
Jakiego mam?
Skąd ty takiego masz?
No z DLC-ka, mroczne godziny. To były kurde rakiety, kurde działko, dobra, weź ten, weź poleć, ja się tak wiesz.
A.
Boże, ja wiem, jaką mamy misję. Będziemy taki jakby posąg niszczyć, to ty mnie będziesz kurde wspierać z powietrza. Leć.
A to weź mi zaznacz, gdzie to jest. A, to już widzę.
No, taki posąg, no trudno go nie zauważyć.
To jest ten, co miał Mateusz Świeżyna. Ja ci mówię. Czy ty tam dyndasz u dołu?
No, <laughs> żebyś wiedział, kurde. <laughs> Żeby to kurde tak się ten, tą kotwiczką i tak sobie lecję.
Mamy to zniszczyć, tak?
Ta. Jak ja umarłem, gro?
Tu umarłeś?
Nie, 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 czekaj, leć, leć, spokojnie, tam leć, leć, ty wiesz.
Odrodzisz się?
Ta. Tylko mnie zastanawiam, jak umarłem.
Ty, bo ja jestem na fazie.
No właśnie też byłem, wiesz? Może to jakieś kurde skrypty, coś się dzieje, nie wiem.
Czy dolatywać, czy poczekać na ciebie? Poczekam.
Podejdź tak bliżej, żebyśmy już tam byli pod tym.
Ja już tu jestem praktycznie.
No wiem, widzę przecież.
Gdzie ty jesteś?
No nie, bo ja przecież cię widzę, jak przecież umrzesz.
A, no tak.
Znaczy umrę. Bo jak mam się tu zrespić, halo?
Ej! Samolot mi zauważył.
To widzisz.
Dobra, niszczymy to.
O, czekaj, już się odradzam. O, jestem w helikopterze, cześć. Ty to weź tak jak najwyżej i czekaj. Teraz weź jak najwyżej możesz, bo ja tam muszę wejść teraz. I będę tam myślał tylko, że ja tam z spadochronem wejdę, czekaj.
Dobra, to ja tu będę musiał się...
Dobra, już tutaj zaskakuję. Spadochron.
Dobra, to ja się strzelam z tymi samolotami. Mogę cię jakoś wspierać z powietrza tam, czy nie?
Pewnie tak, nie wiem.
Spróbuję jakoś.
Ale ja jestem już na samej górze. Czy ja muszę być na samym dole?
Okej.
Boże, muszę być chyba na samym dole, no. A nie ba! Doszli na najwyższe piętro, dobra, super. Czyli właśnie <laughs> pominęliśmy ten.
Rakietami do mnie strzelają.
Jakby szybką misję zrobiliśmy. Aha, to czekaj, jakby... Rick. Znaczy Nick, sorry. Gdzie to jest? A że oni cię nawalają rakietami, tak?
Tak.
To poczekaj.
Chcę sprawdzić gdzie, to bym ich tam... O nie!
Co się stało?
Kupiłem za... Ja pierdzielę. Co? Aha. Straciliśmy chyba właśnie helikopter. Fajna zapalniczka.
No.
Jest! Jestem u góry! S.
Chyba to weź tak też się tak postaraj się tak do mnie podlecieć, no.
Dobra, cześć, lecę po ciebie.
Done.
Poczekaj.
Don't you understand what we're doing?
No czekaj, kotwiczka.
Już?
No już jestem. Tylko ja tym razem będę nisko, wiesz?
Mogę zlecieć niżej, jak chcesz.
Nie, nie, że ja nisko, żeby, nie wiem, bo może za blisko mnie wzięło i może mnie ten, bo ja tak, bo ja tak w odcinku latam, naprawdę. Zobaczysz na odcinku, jak będziesz oglądać.
Zobaczę, zobaczę. Ale to ładnie bez tego pomnika wygląda. Ej, czemu jestem ciągle tak jakby na fazie?
Widzisz. Też jestem.
Gdzie my mamy lecieć?
Jakby my właśnie mamy... Czekaj, bo pod nami jest posterunek. Weź wyląduj.
Ja nie będę lądował.
Wyląduj.
A, tobie, dobra, zaraz, czekaj. A ty zaskoczyłeś?
Aba sam ze kurde. Zeskoczę, przecież mam spadochron. Wracaj do mnie.
Ej, zbyt daleko. Ja tak będę z powietrza, a nie z powietrza będę robił ostrzał.
A walec powie, co sobie będzie bawić. Granatnikiem będę ich nawalać. Kurde, apteczka. <laughs> Dobra.
Już!
Jednak nie granatnikiem.
Już. Już, czy jeszcze? Ej!
Jeszcze, jeszcze.
Helikopter!
Wroga?
Tak.
Cię zabił?
Tak. Spadłem w dół właśnie.
No właśnie widzę. To nie fajnie.
O ile helikopterem dobrze latam, to samolot mnie rozwala. O, konopia. Patrz, no gdzieś tu. Kurwa, siema chłopie. Zabieram to. Ej, tu przyjechał. Aha.
Co?
Zdedałem.
Chwila.
Szybko!
Czeku, NATO w tym, NATO w Kanadzie.
Ale my jesteśmy w Stanach.
To w Stanach. Jestem NATO, człowieku, jestem z NATO, cześć. Ej, fajnie się tak strzelało z tego. Czemu jestem ciągle na fazie?
Bo jesteś, bo w takich kwiatkach byłeś. Bo to jest taki jakby region, wiesz? I tej Faith i ona właśnie tą fazę jakby wymyśliła tą jakby tą roślinę, czy co to kurde jest, tam jakieś chemikalia właśnie. Pomijamy.
Rumianek pewnie to jest. Po rumianku też jest dobra faza.
O, no właśnie. Bo mieliśmy tą pierwszą kropkę po zniszczeniu posągu.
Welcome to the bliss.
Aha.
Witaj.
Bo ja mam taki widok na... A dobra. Coś się ładuje.
Upadek nadciąga, rozpoczęły się żniwa, ale nie ma się czego bać.
Dołącz do nas, a my ci pokażemy drogę do nowego endu. I będziemy musieli ją zabić? Kobietę?
Pewnie tak, no.
Kobietę? Hopie. Tak się nie robi, ale ta gra jest brutalna. O mój Boże. Ale można się fajnie wyżyć.
I know you've heard stories about me.
O Boże.
That I'm a liar, a manipulator.
Motyl.
Well, let me tell you a different story.
Jesteś brzydka.
A true story.
Ja to kurde słucham dialogów i kurde słyszę takie zdanie. Boże, jak już to mój śmiech słyszał.
A young woman who had been ostracized by her abused by her family.
Jaki ty masz content?
Ta.
Ty.
She took
Na razie family friendly.
Bo chciałem powiedzieć pewne zdanie, ale jak masz family friendly, to nie będę tego mówił.
No weź, bo mi coś jeszcze kurde demotyzacja walnie i zobaczysz. Znając YouTube'a.
Powiedziałbym coś o tym, jak ona klękała, ale dobra.
And then she met the father.
Nie będę mówił. Family friendly. Family friendly mówisz? Jestem ciekaw, jak długo.
Nie no, muszę kurde
And confidence.
powiedzieć, że no, faza to nie są naprawdę. Przecież my ten posąg przed chwilą zniszczyliśmy.
Full of love and light.
Widać, że to kurde jakieś, nie wiem, dziwne były te kwiatki.
And the woman accepted her just as she was.
Co ty robiłeś w tych kwiatkach?
A ja te kwiatki jadłem.
No to widać, że kurde przesadziłeś.
Ty myślałeś, że człowieku, że ja rozwaliłem ten pomnik? Ja tak naprawdę to mnie tam nie było, opie.
Tak. Czemu latamy?
O, ja latam jak helikopterem.
One day, the father brought her here. He asked if she had faith in him.
Ciekawe było, jakby ona teraz tak spadła do tej wody.
Die for him. The young woman who very much wished to live was scared.
Mówiłem, że spadniemy? O, jednak nie.
The father told her this was her test. He would have faith in her if she had faith in him. So she closed her eyes and left. <laughs> The father kept his word.
O, ten, Marshall. Jakby
Ej, właśnie, przecież my to rozwaliliśmy przed chwilą.
ja mówię na niego Marshall, chociaż nie wiem, czy on tak się nazywa, ale tak po prostu na niego mówię i tyle.
Tak ma na plecach napisane.
No tak. To jest to, nie, chyba i jednostka, ja tam się nie wiem, nie rozumiesz, o co mi chodzi. Czy w ogóle mnie widzowie teraz rozumieją, o co ja tutaj mówię.
You must have faith.
O Jezus Maria.
Pobłogosławiono cię.
Jaka faza, skaczemy!
Daj dowód swojej wiary i skocz.
Skaczemy!
Nie! A ja tego nie zrobię co teraz, a? A.
O kurde. Przeżyliśmy chyba. Jak Marshall skoczył, to i my skoczyliśmy. Upadek nadciąga, rozpoczęły się żniwa, ale nie ma się czego bać.
Jesteś tu, bo szukasz odpowiedzi. Niech droga objawi ci prawdę.
Tak. Co pyta, nie błądzi.
Czemu w ogóle czytamy te kurde teksty?
Żeby widzowie wiedzieli, o co chodzi. O, śpimy se? Dzień dobry, Marysiu.
I co się zrobił, co? Mówiłem ci, żebyś nie chlał.
A czy my serio skoczyliśmy w dół?
Nie, ty się po prostu obudzić, ale mówiłem ci, żebyś nie chlał tyle. No co ty sobie myślisz?
No ale to była ostatni kieliszek był.
O, skok wiary. Dobra, lecimy.
To był ostatni ten kieliszek tam.
Do you feel different? Do you feel alive?
Chodź, wspinamy się.
First is scariest, but we all have faith in you.
Follow the pilgrimage.
Gdzie my wchodzimy?
Na ten posąg z tego, co tak tutaj widzę, bo jest takie tam zniszczone, góra jest, krzyż taki wielki typu, tutaj jest narysowany, no,
Ej, wiesz, że my jesteśmy tak jakby tu, że tak jakby skoczyliśmy?
no ta.
Jak się skacze, to w ogóle szybciej się wchodzi.
No widzisz. Aż to nawet sprawdzę. No, nie.
No i skacz ciągle.
Nie czuję różnicy.
Ja właśnie czuję różnicę.
No to słuchaj, posągu nie ma, więc trzeba stąd skoczyć. Tylko się tylko tutaj najpierw wejdź. No, to co?
A co mamy robić? Co ty masz? Ej, my rzeczywiście tam skoczyliśmy. I to nie tylko my. Uuu! Ej, bo ja zużyłem spadochron. Nie! Jak ty użyłeś tej wiewióry takiej, ja na to mówię?
Shift. Przytrzymałem, ale to musisz mieć tą umiejętność na to. To ja mogę mieć już czwartą broń.
Ty, bo ty stoisz obok tej pani. Dzień dobry pani.
Co ty robisz, co? Co ty robisz? O.
O kurwa. Ups, to nie ja. Ups. <laughs> Jakie umiejętności.
To teraz kurde nas będzie prześladować, co?
No i dobrze. Ciekawie przynajmniej będzie.
<laughs>
Ej, czekaj, jak zrobić sobie ten na czwartą broń?
To jest kolekcjoner broni, trzeba mieć 9 tego.
Ale czekaj, kolekcjoner broni? Gdzie to jest?
Czwarte od góry. Czwarte od góry na dół, dolny stopień, max na prawo.
Czekaj, czyli to jest tu, gdzie są te... Czyli ta amunicja?
Niedźwiedź! Chyba tak.
Czekaj. Czwarte od góry. Tu.
Tak, to amunicja.
A jeszcze tego nie mogę mieć. Pokonanie porucznika.
No, ale dziwne.
Jakiego porucznika do chuja?
Jakbym jeszcze wiedział, to bym ci powiedział. Dobra. Słuchaj.
Dobra, czekaj, wezmę sobie ten kombinezon szybowania.
Chodź, wracamy do aresztu w Hope County.
A masz helikopter?
Ja bym nie miał helikoptera.
Serio masz helikopter?
No tak, ale jakby ja tam się tepnę no i weźmiemy helikopter, okej?
Spełnij go tu. To dobrze, to dobrze. To może być, to się zgadzam. Dla wierzących droga do Endu jest jasna. Ale my nie gramy w Minecrafta, czemu do Endu? End jest Minecraftem.
Jakby miał jeszcze być, to bym ci powiedział. Nie jest do Edenu, a nie do Endu.
Ja czytam Endu.
Okej.
To jest End, rozumiesz? To jest End. Helikopter.
Czyli mówisz, że to jest koniec, tak?
Helikopter. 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 Daj mi helikopter.
A bo chodź, bo tutaj powiedziałeś, że end, czyli koniec, coś tutaj.
Już koniec?
Tak, tak, ten film już trwa 20 minut. Chodź do autobusu.
Dobra, jedziemy. Ja kieruję.
I tym autobusowym akcentem kończymy ten odcinek. Cześć.
Cześć.